Dzień dobry, cześć, witajcie. W tym filmie chciałem powiedzieć o akcji przywoławczej, jaką właśnie ogłosiło Suzuki w kontekście tylnej opony, wady tylnej opony Dunlop Trailmax Mixture, która fabrycznie jest montowana właśnie w tym motocyklu, w Suzuki V-Strom czy też vstrom 800DE. Posłuchajcie, bo mam do przekazania kilka ważnych informacji, które już wiem z doświadczenia, które mam z tym motocyklem. Ale od początku. Motocykl, jak część z Was wie, kupiłem w grudniu 2023 roku, samą końcówką grudnia. Jeżdżę tak naprawdę od stycznia, od lutego tego roku. W tym momencie motocykl ma prawie 9000 km. Są tutaj jeszcze fabryczne opony założone. Tydzień temu wróciłem z takiego szybkiego wyjazdu do Rumunii, podczas którego zrobiłem 1900 km w zasadzie w 3 dni. I miałem taki dylemat, ale nie miałem też czasu. Miałem dylemat następujący: jechać na tej oponie tylnej czy nie. Motocykl wtedy miał 7000 km przebiegu. Ta opona była no już blisko punktów wskazujących na maksymalne dopuszczalne zużycie. Przypominam, że opony zarówno w motocyklach, jak i samochodach w Polsce według przepisów minimalny pozostały bieżnik to jest 1,6 mm. Informują o tym punkty w kilku miejscach, bodajże chyba w 6 miejscach na każdej z opon muszą być takie punkty, które kiedy widzimy, że bieżnik z nimi się zrównuje, znaczy, że to już jest jakby limit, którego przekraczać nie można. Tutaj jeszcze troszkę w przypadku tej opony do tego limitu było. Postanowiłem jadę, a poza tym nie miałem za bardzo czasu przed na to, żeby wymienić tą oponę, chociaż oponę kupiłem już miesiąc wcześniej i ona sobie tutaj czeka. Za chwileczkę o niej powiem. Pojechałem, natomiast zrobiłem w pierwszy dzień jakieś 750 km i zauważyłem, że ta opona, znaczy no właśnie, opona w ogóle bardzo szybko się zużywa i jakby już na forach tego modelu wszędzie piszą, i to nie tylko w Polsce, tylko również gdzieś na ogólnoświatowych forach, że ta opona po prostu z tyłu znika w oczach, że coś jest tutaj nie tak, bo to jest niemożliwe, że opona po 6000 km jest już no, na limicie zużycia, a 7000 to w zasadzie niektórzy nie są w stanie dojechać na tej oponie. To nie jest pierwszy motocykl, który mam i nigdy nie miałem takiej sytuacji, żebym na oponie tylnej zrobił 7-8 tysięcy i nadawała się ona do wymiany. Zwykle to było trochę więcej. Miałem mocniejsze motocykle również, więc to też nie jest to, że ten motocykl, nie wiem, dysponuje jakąś mocą, momentem obrotowym. No nie, no bo tu jest 84 konie, 78 Nm, więc ta moc nie jest jakaś oszałamiająca. A poza tym, no jakby ja też no, jeżdżę w miarę dynamicznie, ale to nie jest taka jazda, która miałaby spowodować jakąś destrukcję tej opony. A poza tym wszyscy o tym piszą, że ta opona znika w oczach.
Postanowiłem, wracając do Rumunii, postanowiłem, że pojadę. W pierwszy dzień 750 km zauważyłem, że bardzo słabo będzie. Zacząłem się obawiać o powrót, czy ta opona gdzieś po drodze nie wyjdzie mi drutami. Jechałem boczny, nie wyjdą mi druty z tej opony. Jechałem raczej drogami bocznymi i no właśnie, starałem się zarządzać jak najlepiej tą oponą, żeby przede wszystkim nie jechałem autostradami, a jak gdzieś kawałek musiałem jechać po prostu do jakieś dłuższe odcinki, nawet bocznymi drogami, nie przekraczałem 110 na godzinę, w miarę płynnie przyspieszałem po to, żeby nie dodawać tej oponie możliwości do szybszego zakończenia żywota. Wróciłem, bo objechałem i Transalpinę, i Transfogaraską, zrobiłem powrót i w zasadzie ta opona no już przekroczyła, co ciekawe, w jednym miejscu, czy w zasadzie na 1/3 obwodu przekroczyła już limit ten dopuszczalny, te ograniczniki są już starte, na innym mniej. Ja to za chwileczkę pokażę. To jest w ogóle pierwsza kwestia, która zwróciła moją uwagę, że ta opona jakby na jednej części obwodu zużyła się bardziej, jest w zasadzie już bieżnik na zero praktycznie, a na pozostałej części tego bieżnika jest więcej. Nie wiem, jak to jest możliwe i o co tutaj chodzi, ale tak ta opona się zużyła. Wróciłem i będę tą oponę już w zasadzie miałem ją wymienić, wróciłem w niedzielę, miałem ją w poniedziałek wymienić, ale jakby nie miałem czasu i tak dalej. Wyobraźcie sobie, we wtorek dzwoni do mnie serwis Suzuki. Dzień dobry, nie wiem, czy pan słyszał, mamy akcję przywoławczą na oponę. Czy pan jeszcze ma oponę tą fabryczną założoną, czy nie? Jak to wygląda? Ja mówię, no mam, no w zasadzie już mam kupioną też nową oponę, bo planuję już wymianę, bo ta opona już jest w skandalicznym stanie. No i pan mi mówi, ok, nie ma problemu, jest akcja przywoławcza, wymieniamy opony na nasz koszt, bo jest wada fabryczna. Czytałem gdzieś na forach, że problem polega na tym, że opona, takie jest zgłoszenie, może się gdzieś w jakimś miejscu rozwarstwić i powodować nagłą utratę stabilności motocykla, czy też no, poprzez rozerwanie tej opony, czy tam jak było napisane, że odczepienie się części, rozwarstwienie się części opony i nagłą utratę stabilności przez to motocykla. No ja niczego takiego nie miałem, <laughs> na szczęście. Co więcej, przednia opona zużywa się w miarę normalnym tempie. Tu tylko jedna rzecz moją zwróciła uwagę, za chwileczkę to pokażę. Natomiast tylna jest absolutnie stanowczo za szybko. Dlatego też oponę, którą zamierzam założyć nową, kupiłem taką samą. No nie do końca, bo kupiłem bezdętkową, pomimo tego, że będę kontynuował na razie jazdę z dętkami, nie zmieniam obręczy na bezdętkowe. I teraz uwaga, taka jedna rzecz. Tak, w tą stronę można zmieniać, to znaczy można na opony bezdętkowe, czyli tubeless, Montować, można te opony montować na obręcze dętkowej razem z dętką, natomiast w drugą stronę nie. Krótko mówiąc, jeżeli mamy opony napisane tube type, czyli typ dętkowy, to nie możemy założyć bez dętki. To jest inna trochę konstrukcja opony. Natomiast opony bezdętkowe, w opony bezdętkowe możemy montować z dętką i zakładać na obręcze dedykowane do dętek. Ja też taką kupiłem. Kupiłem oponę tubeless, bo taka była dostępna. Ona ma też wyższą dopuszczalną prędkość maksymalną, ponieważ ta opona fabryczna ma H, czyli to jest chyba do 210. Ta, którą kupiłem, ta sama nośność 69, natomiast prędkość do V, czyli to jest bodajże do 240 km. Jeżeli indeks prędkości jest wyższy, to może świadczyć o tym, że ta opona jest po prostu konstrukcyjnie do tego na pewno przystosowana, co za tym idzie mocniejsza. No właśnie, więc kupiłem taką samą oponę, bo takie mam przekonanie, że ta opona zużyje się akurat przednia wtedy, kiedy druga tylna się też zużyje, więc wymienię komplet, a mam takie przekonanie, że wolę jeździć zawsze na tożsamych oponach w komplecie przód i tył. To nie jest wymagane prawem, bo to nie jest jedna oś, bo przepisy mówią o tym, że na jednej osi w przypadku pojazdów trzeba mieć ten sam typ bieżnik opony i tak dalej. Rozmiar tutaj absolutnie nie, no bo przecież mamy na jednej osi tylko jedną oponę, więc możemy teoretycznie w motocyklu zakładać do przodu i do tyłu inne opony, ale ja jestem przekonania, że i tak robiłem zawsze, że ten sam model opony przód i tył. W związku z tym, żeby tą oponę jakby dojeździć spokojnie i bezpiecznie przednią, postanowiłem, że kupię drugą Dunlop Trailmax Mixture i tak właśnie zrobiłem. Ja za chwileczkę ją pokażę. Natomiast co najważniejszego, zadzwonił pan z serwisu i powiedział, że to nie jest problem, jeżeli pan już sobie kupił oponę. To po pierwsze, pamiętajcie o tym, w ogóle jak do tego procesu podejść. Przypuszczalnie będą do Was dzwonić z serwisu i mówić, że taka akcja przywoławcza jest. Ja na forach zagranicznych sprawdzałem te informacje i tam były podane przedziały numerów WIN, które podlegają tej akcji serwisowej. Mój WIN się w tych przedziałach nie łapał, więc myślałem, że być może mojego to nie dotyczy, ale się okazuje, że chyba jednak dotyczy. Przynajmniej serwis Suzuki, importer Suzuki w Polsce stwierdził, że wymienia. W związku z czym nie jest problemem, jeżeli już nawet wymieniliście sobie oponę tą fabryczną pierwszą na inną, ponieważ Suzuki zwróci Wam pieniądze. Pamiętajcie o tym, dajecie fakturę, czy też paragon, dowód zakupu, to musi być opona o parametrach takich jak fabryczna, czyli lub wyższych, chociażby z indeksem prędkości, bo to jest naturalne. Natomiast to musi być opona o takich parametrach, jak przewiduje producent. To jest bardzo ważne. W przeciwnym wypadku na pewno Wam nie zwrócą tych pieniędzy.
Więc to nie tylko jest tak, że jeżeli macie tą oponę jeszcze założoną, to ona podlega wymianie, tylko jeżeli już dokonaliście tej wymiany, już jeździcie na drugim czy trzecim komplecie, macie dowód zakupu, co ważne, idziecie do Suzuki, będą rekompensować to, albo oddawać pieniądze, albo dadzą jakby w formie jakiegoś vouchera, nazwijmy to w cudzysłowie, na jakieś usługi serwisowe, przeglądy i tak dalej, ale najprawdopodobniej będą zwracać pieniądze. Co więcej, ważna kwestia. Ptaszki gdzieś mi ćwierkają i takie doszły mnie słuchy, że wymianie czy też rekompensacie będzie podlegać przednia opona, pomimo że formalnie na nią nie ma akcji serwisowej. W związku z czym dwie opony będą podlegać wymianie czy też rekompensacie. Jeżeli wymieniliście poza ASO, to wystarczy dowód zakupu usługi, wymiany z jakiegoś serwisu, gdzie tego dokonywaliście, czyli opona i usługa będą zwracane. To są bardzo ważne informacje, bo jeżeli zrobiliście już to, wymieniliście, pamiętajcie, że również przednia opona może podlegać takiej rekompensacie. Tu już chyba bardzo indywidualnie, w zależności od serwisów Suzuki, ale ja to zaznaczam, no bo słuchajcie, komplet opon do tego motocykla, przód i tył, kosztuje plus minus 1000-1200 zł, zależy jakie opony. Załóżmy, że to jest 1000 zł. Mieć, a nie mieć 1000 zł, przecież wiemy, że to wtedy jest 2000 zł. Jestem pod wrażeniem serwisu Suzuki, bo można powiedzieć, o, akcja serwisowa, już coś się wydarzyło i tak dalej. Mnie bardziej martwiłoby, gdyby nie było żadnych akcji przywoławczych w motocyklach czy samochodach. Zresztą ja czasami śledzę akcje przywoławcze, serwisowe na marki samochodów, bo to oczywiście częściej więcej tego się dzieje. I zauważyłem, że no jakby jakieś niszowe bardzo marki nie mają tak często akcji serwisowych przywoławczych, jak marki duże czy też premium. I nie wydaje mi się, żeby to było tak, że a nie, bo to te marki premium teraz to się psują, dlatego ciągle te akcje przywoławcze. Tylko oni tak bardzo badają i tak bardzo dbają o prestiż, bezpieczeństwo i cały ten poserwisowy, posprzedażowy serwis, że jakakolwiek rzecz wyjdzie, oni o tym wiedzą i robią akcje przywoławcze po to, bo w ten sposób, no właśnie, stanowią o tym, że są marką premium. W związku z czym cenię sobie to, że tutaj Suzuki również w ten sposób podchodzi i wychodzi takim jakby przodem do klienta, że decyduje się również za wymienione już opony zakupione zwrócić pieniądze. I tak jak mówię, być może również przednia opona, pomimo że ona nie podlega formalnie, przynajmniej według mojej wiedzy na dzisiaj, akcji serwisowej, może być wymieniona. Dobrze. Może ja teraz pokażę, co tutaj się wydarzyło z tą tylną oponą, jak ona się zużyła dziwnie.
To jest opona Dunlop Trailmax Mixture. I tutaj można powiedzieć, tu są te wskaźniki właśnie zużycia, jeden z akurat na grzbiecie. No oczywiście opona najbardziej zużywa się na grzbiecie, nie ma dwóch zdań. I to jest naturalna sprawa, chyba że jeździ się maksymalnie dużo po torze albo po szutrze gdzieś w terenie i tak dalej, ale jeżeli jeździ się też turystycznie, zobaczcie, tutaj po prostu nie ma już bieżnika, jest łyso, a tutaj nagle w innym miejscu, zobaczcie, tego bieżnika jest więcej po prostu i to jest dla mnie bardzo dziwna sytuacja. Tutaj o, jeszcze nawet ten ogranicznik nie został przekroczony, a proszę, a zobaczcie tutaj. Tutaj ogranicznik już jest dawno już zużywany. Także tak to wygląda na tylnej oponie. Pokażę jeszcze, że ona jest tube type. Tak, tu jest napisane tube type, czyli to jest opona radialna, tylko oczywiście do tylnego, na tylne koło i jest oponą typu dętkowego. Natomiast ta, którą zakupiłem, zobaczcie, tu jest napisane, jest tubeless. Jest opona oczywiście też radialna i właśnie indeks prędkości 69V. To jest nośność i prędkość maksymalna. A ta opona fabrycznie założona ma 69, czyli nośność ta sama, ale indeks prędkości H. Ok. Natomiast przednia opona jest w takim zużyciu aktualnie. Przednia opona jest w takim zużyciu. Tu jeszcze jest sporo tego, myślę, bieżnika. Natomiast zastanowiło mnie coś innego w tej oponie. Nie wiem, czy to będzie tutaj widoczne. O, na przykład w tym miejscu. Zobaczcie, to jest świeża opona. Tego typu rzeczy, jak takie chodzi mi o te marszczenia, tego typu rzeczy zdarzają się raczej w oponach już no, takich no, kilkuletnich, gdzieś tam, które długo stoją, etc., etc. W wielu miejscach na tej oponie przy bieżniku są takie rzeczy. Ja nie wiem, czy to jest coś, co powinno tutaj być, czy nie do końca. To nie jest jeszcze pękanie, ale to jest takie ostrość. No właśnie. O tak to wygląda. No nie wiem, to jest dosyć, dosyć dziwna sprawa. No dobrze, więc podsumowując, jest akcja przywoławcza, wymieniają oponę, zwracają pieniądze za oponę, jeżeli już wymieniliście sobie za swoje pieniądze, zwracają koszty wymiany tej opony, nie ma problemu. Co więcej, możliwe, że również uda Wam się uzyskać wymianę czy też zwrot pieniędzy za przednią oponę. Jak to jest motywowane, jak to może być motywowane? Na wiele sposobów. Najpierw zapytajcie w swoim serwisie o tą przednią oponę również.
Ok, chciałbym pokazać jeszcze, bo nie wiem, czy zauważyliście, tam są dwie opony, ponieważ kupiłem również przednią oponę już. Ja jej na razie nie będę wymieniał, bo tak jak mówię, z tą nową Dunlop tylną zużyję tą, myślę, że one w tym samym czasie dokończą swojego żywota. Natomiast kupiłem już oponę na przód i jest to opona Pirelli Scorpion. Jest to opona Scorpion Rally STR. Jest to opona, o której ja myślałem. Niektórzy mi ją polecali, jedni ją podobno lubią, inni ją nie lubią. Ja miałem z nią do czynienia tylko na jednej z jazd próbnych Yamaha Tenere, bo fabrycznie te opony są na Tenerze 700 montowane. Mi ta opona się podobała na pewno z wyglądu. Dwa, no na pewno lepsze właściwości ma, bo ta kostka wydaje się być taka, no to nie jest terenowa opona czy na błoto, ale na pewno znacznie bardziej terenowa niż ta. A jednocześnie ci, którzy jeżdżą na asfalcie, chwalą sobie te opony na asfalcie. Nie wiem, chodziło mi o to, że chcę to przetestować i kupiłem tą oponę. Tak jak mówię, te zjadę pewnie dosyć szybko. Nowy zestaw, więc założę również i na przód, i na tył te STR-y. I co ciekawe, na tej oponie właśnie jest napisane już to, o czym ja mówiłem, czyli to jest też opona bezdętkowa, ale jest napisane on tube type rim fit a tube, czyli na typ obręczy dętkowy załóż dętkę. Tutaj jest nawet to napisane formalnie. Krótko mówiąc, jest to opona bezdętkowa, ale mówią o tym, że jeżeli masz obręcze dętkowe, załóż dętkę. Czyli wprost mówiąc, ta opona bezdętkowa, czy każda inna, nadaje się na dętki, natomiast typu dętkowego opony nie nadają się na obręcze bezdętkowe. Także o tym pamiętajcie, tak to wygląda. Ta opona ma oczywiście, zaraz zobaczymy, 54V, czyli 54 to jest taka nośność jak tamtej opony, natomiast tej przedniej Dunlop, natomiast ta opona ma 54H, czyli ta ma również bezdętkowa wyższy indeks prędkości. No dobrze. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem w kwestii po pierwsze informacji o tej akcji serwisowej przywoławczej, po drugie wskazałem na możliwości odzyskania pieniędzy za opony, jak to może przebiegać, w tym również przedniej. Korzystajcie z tego, jeżeli jeszcze serwis do Was nie dzwonił, moim zdaniem sami zadzwońcie i dopytajcie się, bo to jest już na tyle informacja dostępna, że już no, nie da się tego ukryć i jak najszybciej powinniście to zrobić. Poza tym, jeżeli jest akcja serwisowa, to jakieś niebezpieczeństwo jednak istnieje w kontekście tej tylnej opony, że coś tam się może wydarzyć.
Z mojej strony tyle. Ja mam taką prośbę jeszcze. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jest to kanał i treści na nim, które w jakiś sposób Was interesują, powracacie do tego. Dla mnie jest to ważne, bo zależy mi na tym, żeby subskrybentów Was, tych oglądających w sposób stały, przybywało na moim kanale. Ja widzę w statystykach, że bardzo dużo spośród oglądających filmy są to osoby powracające na mój kanał i jest ich kilkukrotnie więcej często niż subskrybentów. To znaczy, że jesteście wśród moich widzów, jesteście powracającymi osobami, które powracają na ten kanał, oglądają kolejny z publikowanych filmów, jednak nie decydujecie się na subskrypcję. Zasubskrybujcie, będę Wam bardzo wdzięczny. Natomiast oczywiście decyzja należy do Was. Ja staram się, żeby treści, które tutaj publikuję, w jakiś sposób były wartościowe, ciekawe albo przynajmniej przyjemne z jakiejś podróży. Dzięki, powodzenia, cześć.